Nie, proszę Państwa, nie pomyliłem tytułu. To nie będzie film o cięciu winorośli. Ponieważ ostatnio bardzo dużo materiałów na kanale pojawiało się takich z mięskiem, to dzisiaj dla Was i w sumie dla siebie również coś jarskiego. Pyry z gzikiem, w południowej Wielkopolsce także pyry z gziką. Postne danie kuchni wielkopolskiej złożone z ziemniaków, w gwarze poznańskiej pyrów oraz gziku, czyli odpowiednio przyprawionego twarogu, w innych częściach Polski, głównie na Mazowszu, nazywanego serem twarogowym albo serem białym. Nadszedł czas na takich leniwców jak ja i wypada ciąć winorośl. Ja do tej pory winorośl ciąłem z reguły jak jest dosyć chłodno, czyli zbierałem nawet sztobry już w listopadzie. Najczęściej ciąłem gdzieś koło grudnia. Jakiś czas temu próbowałem również opóźnić nieco start tych winorośli moich i ciąłem też na przedwiośniu. No ale stwierdziłem, że to nie ma większego sensu, dlatego teraz z czystego lenistwa przedłużyłem jak tylko mogę <laughs> najbardziej, jak już się ociepli trochę na zewnątrz i nie będę musiał marznąć, nie będę musiał im marznąć w czasie cięcia dłonie. A ponieważ taka praca niestety zabiera trochę czasu, to już wczoraj zaplanowałem sobie, że zrobię jakieś szybkie danie. No i będzie to taka wariacja na temat pyrki z gzikiem. Ziemniaki faszerowane serem, rzodkiewką, kiełkami rzodkiewki i kiełkami rzeżuchy. Jest ciągle zimno, niestety własnej rzodkiewki jeszcze nie mam. Te rzodkiewki nowalijki, one bardzo ładnie wyglądają, natomiast nie mają takiego pikantnego smaku jak ma rzodkiewka z mojego ogródka. Natomiast taki pikantny smak, ale koloru <laughs> nie mają z kolei kiełki. Ja kiełki od paru lat już stosuję u siebie w swojej kuchni. Polecam szanownym Państwu, polecam każdemu z Was. No trzeba niestety zaplanować trochę wcześniej, bo takie kiełki w takiej formie, jak tutaj mam w swoim słoiczku, w swojej kiełkownicy, no to już ponad tydzień spędziły tutaj, więc nie da się tego zrobić na ostatnią chwilę. Ale zakładając, że już mamy takie kiełki, ser, śmietana, pieprz, rzodkiewka, kiełki rzodkiewki, kiełki rzeżuchy i sól. I o czerwonej cebuli mówiłem. Czerwona cebula, nie kroję jej w takie malutkie kosteczki. Chcę, żeby te piórka jednak w tym farszu występowały jako takie złamanie tej faktury sera. Do tego mokra mozzarella, biała mozzarella, świeża mozzarella, zapiekanie w 200 stopniach przez około 5 minut. Dwie grzałki na górze. One są, zdaje się, do pieczenia kurczaka chyba. Turbo Grill się to nazywa. I ja na jakieś 5 minut wrzucam do piekarnika. No i mam w ciągu 3 do 5 minut gotowe danie.
Które zjem ja, które zjedzą moje dzieciaki i każdy chyba będzie zadowolony, bo zawsze można dodać coś na górę. Jeżeli ktoś chciałby jakoś mięsnie urozmaicić to danie, to można kawałek choćby takiego prościutta, które tutaj wisi. Można na to wrzucić kawałek jakiejś szyneczki, cieniutki plasterek i będzie. Polecam szanownym Państwu, naprawdę szybkie danie i bardzo pyszne. No i niestety trzeba je zaplanować trochę wcześniej. To znaczy, żeby zrobić je szybko, to trzeba wcześniej ugotować ziemniaki, no i żeby one miały czas, żeby przestygnąć sobie. Ale poza tym to bardzo szybkie danie. Pozdrawiam szanownych Państwa, do zobaczenia następnym razem. Cześć.